Cześć, witajcie w kolejnym odcinku wpisów. I tak, filmów z tego cyklu dawno nie było, bo i też ja nie miałem ochoty ani pomysłu, żeby nagrywać, ale dzisiaj mam właśnie to, co dzisiaj chcę poruszyć, to jest taki temat, który ja mogę nazwać osobiście multikulti. Taki roboczo nazwę to historią alternatywną. O co w tym chodzi? O co w tym chodzi? No to mniej więcej chodzi o to, że twórcy czy to gier, czy książek, czy filmów pokazują nam, jakby wyglądała historia świata bądź danego kraju, gdyby coś wydarzyło się inaczej. No i tak naprawdę, jeśli chodzi o tak wszystko, całą tą popkulturę, nazwijmy to, chciałbym wyróżnić jakby trzy kategorie. To będą komiksy, to będą gry i to będą książki. I myślę, że zacznę od komiksów, gdyż jakby takim pierwszym komiksem, który od razu tak naprawdę rzuca się, jeżeli poruszamy w ogóle ten, jakby myślimy o czymś takim, to jest to Asterix i Obelix, który tak naprawdę od wielu, wielu pokoleń i w różnej bardzo formie bawi kolejne pokolenia widzów, bo i były książki. Na początku właśnie były komiksy Gościnnego i Uderzo, potem z tego zrobiono kreskówki, potem powstały też filmy Asterix i Obelix, bardzo znane oczywiście, takie jak Asterix Misja Kleopatra, Asterix na Igrzyskach, czy jak tam to się nazywało, Asterix w Brytanii i tak dalej, i tak dalej. I to właśnie, no mniej więcej tak, wszyscy wiemy, albo nie wszyscy, w każdym razie, jak wyglądała sytuacja między Rzymem a Galią. Tak, Rzym wparował, zabił, tam Vercingetoryx walczył, został pokonany i dobra, Galia została podbita, nie tak jak mamy to w tych przygodach małego dzielnego Gala i Obelixa. Jeśli chodzi o książki, jeśli chodzi o komiksy dalej, to jeszcze nie jestem pewien, zaraz w sumie mogę to sprawdzić. Tak, nie przygotowałem się, ale ja tak stawiam na Kapitana Amerykę. Przynajmniej film jest... Film odbywa się w... Z tego, co właśnie widziałem jakieś trailery, to film odbywa się w czasach II wojny światowej. Czyli myślę, że można go podciągnąć pod właśnie historię alternatywną. Kapitan Ameryka. Boże, ja nie chcę nic, ja chcę po prostu Wikipedię najprościej. Tak, genialne źródło. Okej, bla, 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 bla.
Aha, dobra, okej, czyli 1940, czyli druga wojna światowa super żołnierzy, czyli uważam, że jak najbardziej można to podciągnąć pod właśnie tematykę historii alternatywnej. Tak naprawdę z komiksów to chyba wszystko. Znaczy jakby nie, jest też komiks V jak Vendetta. I to też właśnie, tylko czy to można podciągnąć pod historię alternatywną? Chyba nie bardzo. Zastanawiam się właśnie, czy tam jest Londyn, czy nie bardzo. Jak Vendetta. To jest właśnie jakieś takie państwo w Londynie. No, powiedzmy. Znaczy, kurde, ciężko mi zadecydować w tym momencie, bo to jest przyszłość, tak? Czyli to się nie wydarzyło, czyli ciężko w ogóle mówić tutaj o historii jakiejkolwiek takiej. Także myślę, że V jak Vendetta, czy tam W jak Vendetta, jakkolwiek to się wymawia w tym momencie, jakby zostawmy to poza trochę tym tematem, bo to takie dość śliskie i zaliczanie tego może być niezbyt dobrym pomysłem. Dobra, to teraz przechodząc do książek tak szybko, to jakby tu myślę dużo o polskich autorach fantasy, którzy nie tylko właśnie ich książki nie tylko dotyczą sytuacji, w której właśnie Polska, nie było zaborów, nie było wojny. Polska jest jednym z potężniejszych państw w Europie i na arenie międzynarodowej. I jedną z takich książek, tylko teraz właśnie nie pamiętam tytułu, co to było? To była dwuczęściowa historia, w której była Rzeczpospolita Trojga Narodów, a na okładce był żołnierz niemiecki w płaszczu krzyżackim z MP40 w dłoni. Może skojarzycie, może nie. Gdzie ta firanka mi się tu montuje? W każdym razie, no o to mi chodzi. No i tak naprawdę to jest jedna książka. Druga książka to właśnie mam ją jeszcze na szafce, zaraz pokażę. To jest Sturmvogel. O co chodzi w tej książce, żeby ja się nie zasłonił? To jest książka Andrzeja Łazarczuka, Andrzeja Łazarczuka, czyli nie polskie fantasy jednak, ale w każdym razie też historia alternatywna. O co w tym chodzi? Jest tak, jest komórka, znaczy na całym świecie są zrobione komórki ludzi, którzy potrafią przenieść się do świata. Jest ten świat na dole, czyli ten, co my znamy, tak jakby. I jest świat na górze, czyli świat snów taki wyimaginowany, wyidealizowany. Czyli to się dzieje w czasie wojny. I ogólnie tak, wywiady są, w sensie jakby siatki wywiadowcze przenikają ten świat, tamten świat, ale chodzi o to głównie, że Jakby wszystko zaczyna się od operacji Osi, czyli III Rzeszy i strony rosyjskiej. No jest to dość mocno skomplikowane, tak? Bo to jakieś tam siatki wywiadowcze, spiski, tutaj zdrady, coś tam, podwójni agenci itd. itp. Ale potem oni zaczynają się jednoczyć po to, żeby uchronić świat na górze przed przeniknięciem wojny tam. I to dość właśnie się interesująco rozwija, bo oprócz tego właśnie, że mamy historię alternatywną, czyli jakby umieszczone to w czasach historycznych, to jeszcze zostały właśnie umieszczone jakieś takie demony, jakieś takie stwory ludowe, jak karpice, które są... Właśnie, czym one są? One są opisane jako kobiety o skórze węży i tak ciężko w sumie zadecydować, co to jest, tak? Ale parę razy pojawia się refleksja bohatera, że były bardzo piękne. Okej. Jakie kto ma, no, jakie kto ma gusta, jakie kto ma wyobrażenia. Jakby pisarz, który to tworzył, może miał jakieś takie... No, w każdym razie, no, stworzył jakby takie demony, postacie, coś tam właśnie. Takie coś. Kolejną książką z tego cyklu jest Ragnarok 1940 Marcina Mortki, który opowiada o tym, że w 1940 roku, jak to jest napisane w tytule, nie trwa wojna światowa druga. Niemcy wcale nie rządzą całą Europą, znowu ta firanka pieprzona, tylko jakby ofensywa i atak idzie ze strony państw skandynawskich. I to jest, tam jest Noweagir, jakoś tak, które jest za dzisiejszą, albo w sumie jest skandynawską nazwą Norwegii. Jest Szwecja, jest Winlandia, czyli nie daj się zmylić, to nie jest Finlandia, to jest Grenlandia. Ja zrozumiałem to dopiero potem, kiedy przypomniałem sobie, kiedy oglądałem Był sobie człowiek o Eryku Rudobrodym, to bodajże, że właśnie on nazywa Grenlandię. Nie, chwila, nie, teraz ja was wprowadzam taki głupi błąd. Grenlandia to jest Grenlandia, oni nazywali to tak samo. Ja mówię o Winlandia, to było gdzieś właśnie Półwysep Labrador, Północna Ameryka, coś takiego. I tam właśnie jest jedno z tych państw skandynawskich. No i ogólnie tam jakby głównym bohaterem książki jest brytyjski dziennikarz Jeremy Baldwin, reporter The Times, reporter dodajmy do tego właśnie batalistyczny bądź militarny, jak to się w każdym razie nazywa. W każdym razie korespondent wojenny. O, przypomniało mi się, dobrze. Korespondent wojenny The Times. I on właśnie, zaczyna się to wszystko w Sudanie. Właśnie on tam odkrywa jakąś taką Spisek może jakoś właśnie odkrywa coś, co prowadzi go jakby do jakiejś kolonii tych państw skandynawskich w Afryce. Tam właśnie unika przed jakimiś przed zamachami na swoje życie, trafia potem do Wielkiej Brytanii, jest wysyłany do Irlandii i tak dalej. Tam się dzieje dużo, jakieś tam, no polityka, intrygi, jakieś tam spiski, skandale, coś tam, wojna. To jest bardzo, bardzo dobra lektura, także ja nie będę wam mówił, jak to mniej więcej wygląda. Taki ogólny bardzo zarys. Książka jest fajna. I teraz tak, czy coś jeszcze mi się przypomni? Jeżeli w sumie jeszcze mówiąc o historii alternatywnej, myślę, że można też w to wplec jakby książki, które opowiadają, jakby które w wydarzenia historyczne wplatają jakąś taką tajemniczość, mitologię, też takie fantasy. I tu też jakby przychodzi mi na myśl książka, której jakby była seria książek Dariusza Domagalskiego bodajże, którą tam jedną z części był Gniewny pomruk burzy. Tam mniej więcej chodziło o to, że oprócz tego, że tam jest ogólnie, to jest w czasach wojny polsko-krzyżackiej pierwszej, czyli bitwa pod Grunwaldem i tak dalej. Czyli nie pierwszej, bo pierwsza to była za Łokietka. Nieważne. Czyli bitwa pod Grunwaldem i tak dalej. I to chodzi o to, że właśnie są jakieś takie siły, czy to są właśnie jakieś takie, przypomnij mi się zaraz, jakieś takie właśnie no zło, dobro, coś takiego, tak? Czyli polska strona jest przedstawicielem tej dobrej strony. Jest jakby opisane na całym takim drzewie genealogicznym takich aniołów, pomniejszych bóstw, czy właściwie nie bóstw, bo to jest jakby Bóg, to jest, wszystko opiera się, to wszystko jakby w obrębie religii katolickiej, tylko tak, jest Bóg, jest jakiś taki, są właśnie jakieś tam drzewo genealogiczne aniołów, serafis, czy jak to tam się nazywa, takie aniołowie, archaniołowie, serafie i tak dalej, bla, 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 całe drzewo genealogiczne. No i ogólnie polska strona jest przedstawicielem tej dobrej strony, natomiast krzyżacka złej strony. No i właśnie tam bitwa pod Grunwaldem jest starciem tych dwóch sił, że jedna zdobywa przewagę, potem traci ją znowu, coś tam, wojna, jakieś tam, tu trzeba wyrównać, tu jakieś znowu nie, polityka i tak dalej, cały czas wszystko to się kręci. Też jest fajna książka, dobra, dobrze napisana, ciekawie się czyta. I teraz znowu przejdźmy do ostatniej jakby części, czyli gry. I oczywiście tutaj pierwszym jakby sztandarowym pomysłem i czymś, co przychodzi na myśl, jest seria gier Assassin's Creed, które zaczynają się właśnie, prowadzą nas przez krucjatę którąś tam, potem do nowożytnego Rzymu, nowożytnego, renesansowego Rzymu, potem do Konstantynopola, potem Stany Zjednoczone w czasach rewolucji, podpisanie tego 4 lipca, czyli tam ta konstytucja, niepodległość i tak dalej. Potem czwórka, czyli Złoty Wiek Piractwa, 1715 rok i tak dalej, te lata. Potem Assassin's Creed Liberation, czyli sytuacja w Nowym Orleanie, kolonii francuskiej właśnie na południu Stanów Zjednoczonych. Już tak jakby nie będę wspominał może, bo to nie jest dość znana produkcja, Darkest of Days. To jest produkcja niszowa od City Interactive. Chodzi tam mniej więcej o to, że jesteśmy właściwie ciężko powiedzieć czym, bo to zaczyna tak, że poznajemy naszego bohatera, który walczy w bitwie pod Little Big Horn. Tam dostaje strzałę i przed śmiercią w ostatnim momencie jest ratowany przez Dextera, agenta Kronoteku. I ogólnie ich zadanie jest takie, że oni wkraczają do historii i zmieniają je, znaczy nie, i ratują jakieś ważne osoby, osobistości. I tam pojawia się właśnie pierwsza wojna światowa, wojna secesyjna, druga wojna światowa, Pompeje i wybuch Wezuwiusza. Także dużo, dużo właśnie takich historycznych tych miejsc. To jest takie, no takie dość niszowe, mało znane. Nawet się w to grałem, przeszedłem, także spoko. I to chyba będzie tyle. Firanko, idź się schowaj. Także ja wam dziękuję bardzo za uwagę. Jak będę miał jakiś pomysł, to też zorganizuję film, nagram coś tam właśnie. Także trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie!